Bezpieczna ferma. Zwierzęta, klimat, środowisko.
Jednym z najistotniejszych elementów innowacyjnego marketingu Bezpiecznej Fermy jest rola Grzegorza Halamy, a w szczególności wykorzystanie postaci hodowcy Józka, którą przez lata wykreował artysta. Ze względu na ograniczenia, które wygenerowała pandemia, musieliśmy zmienić konwencję ze spotkań artysty w terenie na spotkania online i promocje na portalach społecznościowych. W tym celu Daniel Olszewski napisał scenariusz 4 skeczów, które opowiadają o bezpiecznej fermie w dowcipny i atrakcyjny sposób. Po adaptacji scenariusza przez Grzegorza Halamę nadszedł czas na realizację. Nagrania w studio trwały kilka dni. Teraz czas na montaż i postprodukcję. Wkrótce będziecie mogli ujrzeć efekty.
Bezpieczna ferma. Zwierzęta, klimat, środowisko.